Dzień dobry Państwu, witam Państwa w pierwszym odcinku z cyklu Z myślą o polskim rolniku. Jesteśmy w miejscowości Korabie na polu pana Jakuba Paczuskiego. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dobry.
Panie Jakubie, jaki areał kukurydzy posiadają Państwo w swoim gospodarstwie?
W naszym gospodarstwie areał kukurydzy wynosi sto trzydzieści siedem hektarów i jest to właśnie kukurydza głównie na kiszonkę z niewielkim dodatkiem kukurydzy na ziarno.
A w jakiej fazie znajduje się teraz kukurydza?
Kukurydza znajduje się w fazie trzeciego liścia.
Panie Jakubie, jakie zostały wykonane zabiegi odchwaszczające?
Przedwschodowo został wykonany zabieg terbutylozyną w dawce jednego litra na hektar z dodatkiem awiwantu w dawce zero przecinek dwa litra na hektar.
Jakie były warunki w trakcie siewu i w trakcie wykonywania zabiegów odchwaszczających?
Warunki w trakcie kukurydzy nie były zbyt sprzyjające, ponieważ te temperatury nie były wysokie. Oscylowały w okolicach dziesięciu do trzynastu stopni Celsjusza, a pierwsze zabiegi były wykonywane po tygodniu, gdzie temperatura już podskoczyła do dwudziestu stopni Celsjusza, gdzie było zarówno ciepło, jak i wilgoć w powietrzu.
Panie Jakubie, a jakie zostały wykonane zabiegi powschodowo?
Powschodowo został użyty mentum, czyli nikosulfuron, w dawce jeden litr na hektar.
Jaka była presja chwastów w, w obecnym sezonie?
W obecnym sezonie presja chwastów była dość wysoka, jednak zastosowanie wymienionych środków dało efekt bardziej niż zadowalający, co, czego dowodem jest brak chwastów na polu.
W obecnym sezonie na, u pana Jakuba na polu został zastosowany nasz nowy preparat IN-CORNO. Jest to płynny nawóz zawierający ekstrakty roślinne i mikroelementy. W jakich dawkach został zastosowany preparat IN-CORNO i w jakich fazach rozwojowych?
Preparat został zastosowany w dwóch dawkach po dziesięć litrów na hektar. Pierwsza dawka była przedwschodowo, druga dawka na listnie w odstępie dwóch do trzech tygodni od pierwszej dawki.
Panie Jakubie, na jakie szkodniki zastosował Pan IN-CORNO?
IN-CORNO było stosowane przeciwko drutowcowi i innym szkodnikom kukurydzy.
Dodam jeszcze, że preparat IN-CORNO powoduje szybką regenerację roślin po okresie stresowym. Panie Jakubie, dziękuję za rozmowę i możliwość podsumowania zabiegów wykonanych na pańskim polu.
Dziękuję również, zapraszam na ponowne wizyty.
Chciałbym jeszcze dodać, że naszą nowość, preparat IN-CORNO, mogą Państwo zakupić u naszych partnerów handlowych.